Proszę bardzo. Towarzystwo, wychodzimy. Wychodzimy po kolei, jedna za drugą pięknie. Dzień dobry wszystkim. Nowy tydzień się zaczyna. Słoneczka na razie nie ma. Ale sucho jest. Sucho bardzo. No. Już tańcujesz od rana? Już tańcujesz od rana. Zostaw tą... Czemu ty się wziąłeś na tą szefową biedną? Nie podobają ci się inne kurki? Co? Podoba wam się ten bałagan. Już wczoraj w niedzielę nie zbierałam tego, ale dzisiaj to ja już muszę wam pozbierać te korzenie z tych traw, co żeście rozpracowały wszystko. Bo jak to wygląda? No, jak im daję te panele takie z trawą, to później same korzenie zostają. No i trzeba to zgrabić zawsze. No dobra, idę po wodę wam przynieść.
Witajcie w kurniku Bożenki. Dzisiaj troszkę pochmurno. Wczoraj był taki upał, a dzisiaj już jest 10 stopni, ale pochmurno, troszeczkę przyjemniej, bo nie wieje, bo wczoraj bardzo wiało. A dzisiaj bardzo fajna pogoda. Już kurki wypuszczone, teraz sprawdzę tylko, czy są jajka. Sprawdzę, a nie sprawdzę. Nie sprawdzę, bo panienka siedzi tu. No to dobrze, to nie przeszkadzam. Zosia to gdzie by nie dać wody, to leci. Tu postawiłam wodę, przyleciała tu. Tam przyniosłam świeżą. Tam przyniosłam świeżą, była tam. Taka to jest pijaczka. Już wszystkie tu przyleciały. A tam duże poidło ze świeżą wodą. To one przyleciały tu, gdzie postawiłam to małe. Aj, to są dopiero kury. <laughs> No dobra. To idziemy na śniadanie, a wy sobie tu jedzcie śniadanko.
Bo zaraz będzie padać. No, nie wychodzić, proszę. Nie wychodzić. No. Zobaczcie, ile suróweczki. Jaka pyszna suróweczka. Cała micha. Cała miska. No. Super. Super jedzonko. No.
Ale Andrzej z miski szukaj.
Ale trawa, pokrzywa, mniszek, podagrycznik. Wszystko. Burza! O rany. Jedzą sobie trawę. To ja za ten czas wezmę jajka. Zobaczcie, jakie piękne 5 jajeczek. Ależ pięknie one się niosą. No teraz to już codziennie jest 5. Naprawdę. Super. No. Już nie przychodzę teraz tak, że wybieram po jednym jajku, tylko tak około 13, 14 przychodzę i jest od razu 5 jajeczek, także można od razu wziąć wszystkie i jest fajnie. A dzisiaj jedno mamy w kropki. Jakieś. Pierwszy raz takie w kropki. To już takie ozdobne na Wielkanoc. Tu im dałam, niech sobie jedzą. A ja za ten czas tutaj zgarnę to. No bo to już bardzo tych korzeni się tu nazbierało. A ja tutaj zgarnę wszystko. Jedzcie, jedzcie. Teraz dobra taka ziemia jest, to można dobrze zgarnąć, tak? No jedz, jedz, nie denerwuj się. No. No już wam się tu tego nazbierało od tej trawy, co dawaliśmy te panele.
Szybciutko to wyniosę stąd. O. No co, no co, no tylko ziarno wam przyniosłam. Trawa już była dzisiaj. No czekaj. Odejdź, Stefan. No czekajcie. Ziarna troszkę. Troszkę tu, troszkę do środka. Ej, co? Już chciałeś mnie dziobnąć, co? Proszę tu. Troszkę świeżego ziarna. Stefan, uważaj.
Nie biegnij za mną. No. Czekaj, okno jeszcze zamknę. Odejdź. No jasne, tam musicie jeść, nie? Odejdźcie od tej miski. Odejdź od tej miski, bo ta miska jest do środka. No, ta miska jest dla was do środka na noc, na rano. Nie na teraz. No. Tam macie to samo. To samo tam jest.
I to na dzisiaj tyle w kurniku Bożenki. Do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Pozdrawiam.